Dzień dobry, witam serdecznie. Studio otwarte telewizji Rodin. Witam serdecznie Grzegorza Sandomierskiego, kierownika Biura Przyjęć i Adopcji Schroniska na Paluchu. Gdzie jest schronisko na Paluchu?
Dzień dobry Państwu. Schronisko na Paluchu znajduje się przy ulicy Paluch dwa. To jest ostatnia ulica w Warszawie między Okęciem a Raszynem. Dojazd od Alei Krakowskiej ulicą na Skraju.
Czyli jedziemy w kierunku na Kraków, na Katowice z Warszawy, tak?
Tak. Tak, jest, jest, są tablice informacyjne, gdzie się skręca do schroniska. Około dwa tysiące osiemset metrów od Alei Krakowskiej.
Panie Grzegorzu, co, ile, ile zwierząt w tej chwili macie? Bo mam nadzieję, że to już się trochę zmniejsza ta, ta liczba tych zwierząt w stosunku do tego, co było kilka lat temu.
Rzeczywiście znacząco zna-, zmniejszyła się i liczba zwierząt. W tej chwili w schronisku przebywa tyś-, około tysiąc osiemset siedemdziesiąt piesków i około siedemdziesięciu kotów.
To jest mniejsza liczba?
Było, było znacznie więcej.
<laughs> To znaczy było ile? Pięć tysięcy?
No, nie no, nie aż tak strasznie. Nie. W szczytowym okresie, kiedy najwięcej zwierząt przybywało, to było około ponad, trochę ponad dwa tysiące trzysta psów i około stu pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kotów.
I ile osób obsługuje tę całą czeredę?
Łączny personel schroniska to jest około pięćdziesięciu osób. To w, w ten skład wchodzą opiekunowie, lekarze weterynarii i pracownicy działu administracyjnego.
I teraz tak, żeby nasi widzowie wszystko przyjęli, bo to różnie bywa. Czasem może ktoś będzie chciał adoptować jakieś zwierzę typu pies albo kot. W związku z tym powiedzmy, od której do której jesteście czynni. Czy przyjmujecie te zwierzęta wieczorem, w nocy na przykład? Czy ktoś w nocy przychodzi i mówi, że chciałby zaadoptować? Może
Schronisko działa całą dobę, tylko oczywiście dział adopcji jest czynny co przez cały rok codziennie między dwunastą a szesnastą, a w okresie wiosenno-letnim od dwunastej do siedemnastej. Natomiast zwierzęta przy-, przyjmujemy całodobowo, przy czym no, między dwudziestą a ósmą rano, jeżeli ktoś znajdzie jakieś bezdomne zwierzę na terenie miasta stołecznego Warszawy, należy dzwonić pod numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć do Straży Miejskiej i w godzinach dziewięćset osiemdziesiąt sześć, w godzinach nocnych do, dostarczycielami zwierząt są patrole Ekostraży Miejskiej wyspecjalizowane w tej kwestii.
dziewięć osiem sześć. Niemożliwe, mamy takie patrole? No niesamowite.
Są już, są już od początku pierwszych lat, od chyba od dwa tysiące trzeciego czy czwartego roku powstały pierwsze, pierwsze patrole Eko Straży Miejskiej.
Wie pan, że ja w życiu nie widziałem takiego patrolu?
W tej chwili całodobowo jest od trzech do pięciu, sześciu takich patroli na terenach ulic miasta stołecznego Warszawy.
I jeśli już mówimy o patrolach, to, bo ja oczywiście oglądałem filmy jakieś tam amerykańskie, australijskie, oni mają e, rzeczywiście świra na punkcie, na, na punkcie tego, żeby się opiekować zwierzętami, żeby ich jakoś, żeby je jakoś doglądać i tak dalej. Natomiast nigdzie nie widziałem ani jednej wskazówki, ani jednej informacji na temat patroli polskich. Na przykład wielokrotnie widzę, jadąc samochodem, że leży pies na drodze, a, a jakby wracam potem po paru godzinach i ten pies nadal tam leży, tak?
No, w Warszawie jest to dość dobrze i sprawnie uregulowane. Te patrole przemieszczają się po ulicach Warszawy. Jeżeli ktoś ze społeczeństwa Warszawy zgłasza leżącego czy biegającego psa, to taki patrol dostaje od dyspozytora zlecenie, ażeby podjechał i udzielił pomocy takiemu zwierzęciu.
Czy te patrole są jakoś ubrane odpowiednio? No bo co się dzieje, jeżeli na przykład...
Tak, w mundurach, w mundurach Straży Miejskiej i samochody również są niegalowe, służbowe.
No ale nie galowych. <laughs> Nie, bo chodzi o to, że jeżeli zwierzak leży, to nigdy nie wiadomo, czy to jest zwierzę groźne, czy to jest zwierzę, które może być, nie wiem, chore na przykład na wściekliznę. No może się tak zdarzyć, czy nie?
Należy zachować daleko idącą ostrożność w kontakcie z zwierzętami.
Ale co z tego, że ostrożność zachowam, jak jestem w mundurze galowym, wychodzę do psa, chcę go wziąć, a on mnie chapas. Czy mamy rękawice, czy mają jakieś chwytaki?
E... Patrole Straży Miejskiej są wyposażone w odpowiedni sprzęt. Jeśli chodzi o chwytaki, to tylko w jakichś uzasadnionych przypadkach, gdy zwierzę jest agresywne czy nadzwyczaj pobudzone.
Mhm.
Generalnie jeśli chodzi o psy, no to wystarczy smycz. Mają odpowiednie wkładki do transportu.
Okej, wróćmy w takim razie do schroniska na Paluchu. pięćdziesiąt osób opiekuje się, no prawie, prawie dwa tysiące jest tych zwierzaków, tak? Prawie dwa tysiące.
Tak, tak.
Mówię o kotach i o psach, tak? Niech pan mi powie, jak to się dzieje, bo ja sobie tego nie potrafię wyobrazić. Jak macie jakieś spacerniaki, gdzie wypuszczacie te psy, żeby mogły się wybiegać, bo musi tak chyba być, tak?
Większość psów wychodzi na spacery. To są spacery z opiekunami bądź wolontariuszami. Część piesków wychodzi na spacery na zewnątrz, a mamy przygotowane spacerniaki z torem przeszkód, zabawami.
Tak.
Są podzielone na, na kilka części, tak żeby zbyt dużo psów naraz nie, nie biegało w jednej części spacerniaka. Jest to regulowane tutaj odpowiednimi procedurami, jak te spacery mają wyglądać, także no,
No, no właśnie, panie Grzegorzu, ale nie powie mi pan, że te psy się nie gryzą.
no, one są rozmieszczane charakterologicznie. Głównie, główna jest zasada taka, że jeżeli już tak, psy indywidu-, zacznijmy od tego, że psy, in, nie, psy indywidualiści mają oddzielne pomieszczenia i boksy, boksy konkretnie, albo domki, gdzie przebywają same, no bo na przykład psy w typie Amstaff, czy nawet niektóre mieszańce nie tolerują innych zwierząt, w związku z tym muszą przebywać same.
Ale nie według znaków zodiaku. <laughs>
Tak samo nie będą wypuszczane na teren spacerniaka z innymi zwierzętami. Tutaj opiekunowie, wolontariusze znają te zwierzęta i zapobiegają tego typu sytuacjom, żeby były konflikty jakiekolwiek między zwierzętami.
Ale mówi pan, mówi pan o psach indywidualistach, czyli mówi pan o rasach, czy po prostu w jaki sposób, w jaki sposób rozpoznajecie to?
O, o, tak, jak określimy, no, jak rozpoznajemy? No jeżeli to jest Amstaff, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków musi.
No to wiadomo, że należy szybko się odwrócić i uciekać, wie.
Niekoniecznie, one po prostu nawzajem nie tolerują się z innymi psami, znaczy nie tolerują innych zwierząt, a do ludzi są najczęściej przyjazne.
Nie?
To czasami ludzie potrafią spowodować, że taki pies jest mniej, mniej przyjazny do ludzi.
Amstaffy są przyjazne?
Oczywiście to są, każdy przypadek na, na, należy rozpatrywać indywidualnie, bo są psy, również mieszańce, które kochają ludzi, też nie tolerują innych zwierząt, prawda?
Mhm. Rozumiem. Czyli one w oddzielnym miejscu.
I takie muszą być w oddzielnych miejscu, muszą być w oddzielnych konkretnie boksach czy domkach.
Czyli to jest ta, ta rasa. Jakie jeszcze inne rasy, żebyśmy wiedzieli? No bo potem przyjdą ludzie, żeby od was adoptować.
No nie, nie będziemy tutaj rozróżniać rasami, bo po prostu no, każdy przypadek trzeba traktować indywidualnie. Potrafi być nawet średniej wielkości kuntelek, które nie będzie innych, nie zintegruje się z innymi zwierzętami.
Mhm.
On musi być oddzielony, żeby nie, nie było konfliktów.
Ale panie Grzegorzu, wy macie tyle miejsca, żeby, żeby dokonać takiego podziału i żeby każde zwierzę było w innym boksie, dlatego tylko, że no, ma zły dzień
Yy, Mamy, nasze schronisko jest przewidziane w tej chwili na ponad dwa tysiące, mamy ponad dwa tysiące miejsc, czyli patrząc na, tego, na to, ile mamy zwierząt, także mamy jeszcze pewne rezerwy.
i że gryzie? Jest nieźle. Tak.
Oby tych zwierząt było jak najmniej, żeby, żeby pełnego potencjału nie wykorzystywać.
Witamy naszego kolega. Może, a, a ty masz psa?
E, jeszcze nie mam mikrofonu.
A.
Nie mam mikrofonu, więc nie mogę nic powiedzieć, ale za chwilkę do was dołączę, bo oczywiście jak najbardziej mam psa.
Aha. O, właśnie. Dobrze, czyli w takim razie są rozdzielane. Na spacerach mogą się gryźć, co wtedy się dzieje?
Naszym zadaniem jest tak zorganizować spacery, żeby psy się nie gryzły. No przecież byłoby to bez sensu, żebyśmy doprowadzali do sytuacji, kiedy psy się na spacerach gryzą.
Panie Grzegorzu, Panie Grzegorzu, ja wychodzę ze swoim małym psem na spacer i też tak organizuję spacer, żeby się mój pies nie gryzł, ale jak go atakuje jakiś inny, to on gryzie się z tym psem i co? Mogą się zdarzać u was znacznie częściej takie przypadki, tak?
Jesteśmy na to bardzo wyczuleni. No, nie można powiedzieć, że przez, na przestrzeni roku nie, była, nie ma żadnych konfliktów między pieskami, ale tak to organizujemy, żeby ich praktycznie nie było.
Mhm. Żeby nie było. Rozumiem. Skąd bierzecie ludzi chętnych do pomocy? Bo rozumiem, że opieracie się głównie, oprócz tych służb takich specjalistycznych, na wolontariuszach, tak?
Poza, poza y, pracownikami, opiekunami schroniska współpracujemy również z wolontariuszami. Umowę pod, ma podpisane około sto osób, z czego znaczny procent to są wolontariusze aktywni, którzy przychodzą na spacery z psami.
A to są dzie- dzieci, młodzież szkolna.
Wolontariuszem może zostać tylko osoba pełnoletnia po odpowiednim przeszkoleniu, zdaniu egzaminu i później po zdanym egzaminie podpisuje e, umowę o świadczeniu usług wolontarystycznych dla schroniska.
Rozumiem. Rozmawialiśmy chwilę przed, przed programem i mówił mi pan, że niektóre psy, słyszymy teraz naszą panią wróżkę, która będzie za chwilę wróżyła państwu. I jeżeli pan by chciał się czegoś dowiedzieć o swoim przyszłym życiu i o, o sytuacji w schroni- schroniska, to bardzo proszę, w każdym momencie może pan zadać pytanie, bo tak, tak u nas jest. E, wracając do, do schroniska, pytanie, czy te, te psy, które są czasem wydawane, adaptowane do rodzin, wracają? Wracają do schronisk, bo wie pan, serducho, przyzwyczajenie.
Czy same wracają? No, <laughs> najczęściej nie. Owszem, zdarzają się zwroty z adopcji z różnych przyczyn. Nie je, nie jest zbyt dużo tych zwrotów.
Ja nie mówię o zwrotach na razie, bo o tym też porozmawiamy, tylko mówię o takim instynkcie, tak?
No, na przestrzeni ostatnich lat zdarzało się kilka przypadków, kiedy pies mieszkał stosunkowo niedaleko. Krótko po, po adopcji wydostał się z, z ogrodzenia i czasami taki piesek przychodził do schroniska, bo traktował go jako swój dom. Tutaj miał karmę, opiekę. Ale najczęściej odbierał go właściciel, osoba, która adoptowała i przyzwyczajał się do nowego miejsca.
A czy zdarzają się wizyty, nocne wizyty, późno, w nocy, albo nad ranem, kiedy przychodzą ludzie i mówią, e, chciałbym zaadoptować.
No czasami przypływie, przypływie fantazji, pod wpływem jakichś
Właśnie w tym stanie. Środków, powiedzmy, ambrozji.
na przykład, nie są to przypadki częste, ale czasami się zdarza, no to wtedy udzielamy informacji, że jakie są godziny otwarcia i że zapraszamy.
Tak. Myślę, że tacy ludzie to przychodzą do was o tej godzinie specjalnie po to, żeby bezpiecznie wrócić do domu. W towarzystwie psa na przykład, tak?
<laughs> Może tak, chociaż takiego przypadku nie pamiętam. No, czasami dzwonią nocą, pytając o drogę.
Aha, no to też. Wracając do, jeszcze do adopcji, bo pan wspomniał o tym, kto może zostać, jaka rodzina może zostać taką rodziną, która powinna wziąć od was psa, kota. Jak rozróżniacie, jak, jak dostrzegacie w tych ludziach potencjalnie dobrych właścicieli, dobrych opiekunów?
Czasami na pierwszy rzut oka trudno jest ocenić, jakim ktoś będzie przyszłym opiekunem zwierzęcia.
No właśnie.
W związku z tym przeprowadzimy, przeprowadzamy wywiad słowny, odpowiedni kwestionariusz przedadopcyjny pokazujemy, damy, dajemy do wypełnienia, później analizujemy jego zawartość, no bo nawet po kilku, kilkunastu minutach czy rozmowy, czy po analizie wypełnionego kwestionariusza y, można wyciągnąć pewne wnioski, aczkolwiek no nigdy nie ma stu procent pewności, dlatego y, Co jakiś czas przeprowadzamy kontrolę adopcji, czy to w miejscu zamieszkania, czy, czy na podstawie rozmowy telefonicznej.
No nie wiadomo.
Czasami pro, prosimy służby miejskie czy gminne, ewentualnie spoza Warszawy, o wypowiedzenie się na temat danej osoby, czy, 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 czy gwarantuje właściwą opiekę.
A czy zdarzają się często zwroty, że ktoś przychodzi i mówi, nie, już mojemu dziecku znudziło się, e, znudził się pies, kot i chciałbym teraz oddać ten, tego.
Zdarzają się takie sytuacje, na szczęście niezbyt często, dla, między innymi dlatego, że przed wydaniem zwierzęcia do adopcji sugerujemy, że to jest decyzja często na, na następne kilkanaście lat i żeby to nie było, była adopcja pod wpływem chwilowego impulsu albo to, że dzieci proszą, mamo, tato, ja chcę pieska.
Generalnie jest tak, że dziecko, tak, chce dzie-
Tak, a później, a później nie ma się kto zajmować, także adopcje są bardzo ważne, ale tutaj sama ilość nie jest najważniejsza, tylko jakość, żeby te zwierzęta miały jak najlepszych opiekunów, jak najlepsze domy i jak najrzadziej wracały do schroniska.
No właśnie, rozmawialiśmy teraz o schronisku na Paluchu, o zwierzętach. To jeszcze temat niedokończony, jeszcze będziemy, wrócimy do tego tematu, ale ja w tej następnej części chciałbym z panem porozmawiać o ludziach, którzy pracują z tymi zwierzętami, bo myślę, że tutaj trzeba mieć specjalne podejście, specjalny charakter. Ja na przykład obserwując w tej chwili pana, wiem, że pan musi być bardzo dobrym człowiekiem i bardzo spokojnym człowiekiem, żeby w ogóle podejmować się takiego, takiej pracy i takiego wyzwania. To rozumiem, że to jest jakby powołanie. Pan się tego nie uczył, pan nie był przeszkolony, żeby...
Powołanie to już jest wielkie, piękne słowo, ale na pewno tak. Ktoś, kto podejmuje pracę w schronisku, to musi po pierwsze lubić zwierzęta, po drugie nie bać się za specjalnie, aczkolwiek trzeba zawsze respektem i szacunkiem otaczać te zwierzęta i takie traktować.
Ale nie to, że chodzimy przy ścianie, nie. <laughs>
Tak, dokładnie. No na pewno tak. Wychowałem się w domu, w którym zawsze były zwierzęta, były psy, koty. Również w tej chwili mam trzy psy, dwa znalezione, jeden kupiony, dwa koty. Także mam w domu też zwierzyniec.
Ale ja nie wierzę, bo przecież pan wracając do domu musi odetchnąć. To jak to jest, to jak pan przychodzi do domu po takim, w takim hałasie, cały dzień pan jest, w takim razie pan przychodzi i, i co? I okazuje się, że ma pan jeszcze tą czeretkę.
No i witają mi, mnie moi wierni przyjaciele.
E, Tym optymistycznym akcentem na razie kończymy. Proszę napić się spokojnie kawy, a wrócimy za jakiś czas do rozmowy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Mm.